Zakończył się sześciomiesięczny kurs języka polskiego dla cudzoziemców organizowany przez Agencję Rozwoju Regionalnego i Centrum Wsparcia i Integracji Cudzoziemców w Kutnie. Kurs to oferta skierowana dla pracodawców dbających o rozwój językowy swoich pracowników, ale organizator planuje również stworzenie grup dla osób prywatnych.
Skończył się pierwszy tak naprawdę etap nauki pierwszej z grup. Zakończył się to egzaminem, certyfikatem. Jakie odczucia po, po tak naprawdę pierwszym razie certyfikowanego kursu języka polskiego?
Odczucia bardzo dobre, jak najbardziej pozytywne. Ta pierwsza grupa była podzielona na takie dwie grupy właściwie, na grupę zaawansowaną i grupę podstawową. E, Obie mm, kursanci z obu grup dawali naprawdę z siebie wszystko. Wykonywali em, ćwiczenia, rozmawialiśmy, uczyliśmy się o kulturze, historii Polski, geografii, także to był taki szeroki zakres e, naszych e, tutaj zajęć, tematyki naszej, naszych zajęć. E, Oceniam to jak najbardziej pozytywnie. E, Okaże się, jak będą wyniki te, naszego egzaminu, ale myślę, że myślę, że sobie poradzili wspaniale.
Co kursantom sprawiło największą trudność podczas nauki?
Myślę, że najwięcej trudności jednak było z pisaniem, z redagowaniem tekstu w języku polskim. Ym, oczywiście nawet znając alfabet y, nasz łaciński, y, budowanie zdań poprawnych językowo i stylistycznie w naszym pięknym, ojczystym języku y, polskim było dla nich najtrudniejsze.
Pani nauczała języka polskiego, a czy kursanci nauczyli czegoś panią nauczycielkę?
Oczywiście to zawsze jest y, reakcja dwustronna, także uczymy się wspólnie. Y, Samo nauczanie jest y, takim procesem, że no nie można nie uczyć się ucząc, y, tak bym to nazwała. Na pewno y, to było dla mnie też wyzwanie y, i nowe, ciekawe bardzo doświadczenie. Także nauczyłam się y, po prostu pracy z tym, y, z tą materią, tak, z obcokrajowcami, którzy dopiero przyjeżdżają do naszego kraju, próbują się tutaj odnaleźć. Y, Na pewno y, nauczyli mnie tolerancji, spokoju y, i wytrwałości w tym, co robię <laughs> na co dzień.
Pilotażowy kurs zakończony egzaminem ukończyli pracownicy firmy Animex.
Jesteśmy po egzaminie. Jakie odczucia po pierwszym kursie i egzaminie? Czy było, czy było trudno nauczyć się języka polskiego?
Było bardzo trudne, ale mieliśmy taką bardzo ładną i mądrą nauczycielkę, która nam we wszystkim pomagała, nas wspierała. I no, było bardzo trudno, ale było tak nawet stres, stresownie, dlatego że się my ba bały się, jak prawidłowo wszystko i uczyć, i rozmawiać, i pisać. Ale mieliśmy taką, jeszcze raz powtórzę, taką ładną nauczycielkę, która nam zawsze pomagała we wszystkim.
Świetnie mówisz po polsku. Czy było coś, co stanowiło trudność?
No, powiem tak, że długo się szła do tego, żeby trochę nauczyć się i dalej będę do tego szła. Mam nadzieję, że nadal będę kontaktować się z, z moją nauczycielką i ona mi pomoże we wszystkim.
Co cię najbardziej zdziwiło w naszym języku?
No, nie wiem, <laughs> nie powiem, to, to nie, nie dam odpowiedzi na te pytania, bo taki bardzo język podobny do naszego ukraińskiego. No tylko tak, nie wiem, no może gramatyka to jest tam zdziwiło, bo jest trochę różna, nie?
Jak myślisz, w czym pomoże Ci ukończenie kursu języka polskiego?
Myślę, że pomoże mi w pracy rozwijać się i awansować na wyż, wyższej, na wyższy poziom mojej pracy. No i jeżeli nie uda się w jednej pracy, no to jak będzie później zmienić za kilka, kilkanaście tam lat pracy, to mi się to pomoże.
Autorski certyfikat Fundacji Ambitna Polska uzyskało dwudziestu uczestników kursu. Certyfikat Praktyczny Polski, przygotowany zgodnie z europejskimi ramami kwalifikacyjnymi, łączy wiedzę ze znajomości języka, kultury i historii Polski.
Pierwszy kurs języka polskiego zakończony w Agencji Rozwoju Regionalnego, zakończony certyfikatem. Co to za certyfikat?
Jest to certyfikat na poziomie B jeden. Dzięki temu certyfikatowi uczeń w przyszłości będzie mógł znaleźć lepszą pracę w Polsce, dostać się również na studia. Sprawdzaliśmy wiedzę pod kątem praktycznym ucznia. Przede wszystkim była to znajomość języka polskiego, polskiej kultury, tradycji i obyczajów.
Właśnie, bo nazwa certyfikatu brzmi?
Praktyczny polski.
Oprócz, tak jak wspomnieliśmy, e, gramatyki, która mogła sprawiać problemy, e, uczniowie uczyli się również kultury i tego też dotyczył test. Jak wypadła ta wiedza?
Test wypadł całkiem dobrze. Spodziewaliśmy się, że uczniowie będą mieli jakieś trudności, ale nie jest źle. Na pewno będzie trzeba pod-, popracować nad, e, pisownią.
Czyli jednak trudność sprawiało pisanie.
Tak, pisanie. Przede wszystkim polska ortografia, gramatyka. Myślę, że nad tym zdecydowanie trzeba będzie jeszcze popracować.
Certyfikacja Praktyczny Polski e, obejmuje kilka stopni e, zaawansowania. E, Jak one wyglądają? Jakie to są stopnie?
Przede wszystkim pracujemy nad tym, żeby był to certyfikat na poziomie B jeden, bo ten poziom jest najbardziej wymagany na uniwersytetach, również pracodawcy zwracają na to uwagę.
Był to kurs pilotażowy. Jakie są dalsze plany?
Mamy nadzieję, że coraz więcej uczniów weźmie udział w tym egzaminie, przystąpi do tego egzaminu i otrzyma, e, certyfikat praktyczny polski. Także mamy nadzieję, że ta grupa była pierwsza, ale tych grup będzie znacznie więcej i może w przyszłości powstanie tutaj ośrodek egzaminacyjny.
Gratulujemy kursantom i życzymy powodzenia.
Pani Maria Naliwajko. Patrzcie. <laughs> Gratulujemy.